Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym przekazie. Będzie to przekaz o tym, co jest teraz ważne dla Ciebie, jaka jest główna energia u Ciebie teraz, co oświetli Twoją ścieżkę, co powinieneś wiedzieć, co powinnaś wiedzieć, idąc dalej. Ale zanim zacznę, to chciałabym zaproponować albo zrobić rozeznanie, czy ktoś byłby chętny na ostatnią w tym roku uzdrawiającą sesję grupową. Jeśli ktoś jest chętny, napiszcie do mnie. Staram się dodać, ta sesja byłaby w tym tygodniu, myślę, że może w czwartek o godzinie 19. Napiszcie, jeżeli jesteście chętni i wtedy ustalimy szczegóły. Chciałabym, żeby to było takie rozświetlenie, oczyszczenie przed wejściem w ten nowy rok. No i oczywiście połączenie się głębiej ze sobą. Chciałabym Was właśnie zabrać w jakąś taką podróż do Waszego wnętrza, do połączenia się z tym Waszym centrum, ale przede wszystkim chodzi też o to podniesienie wibracji, rozpuszczenie może jakichś blokad. Także zapraszam do kontaktu, jeśli ktoś byłby chętny. A teraz przekaz. Główna energia, co potrzebuje światła. I to jest ta karta. To jest przekaz o generalnie obfitości. Obfitość może być czymkolwiek, to nie muszą być pieniądze. To też są ludzie, to jest czas, to jest zdrowie. To robienie rzeczy, które sprawiają nam przyjemność. I tak dalej, i tak dalej. Także dopasujcie to do siebie. Mamy tutaj kartę trzecie żniwa. Jeżeli ktoś jest dobry w angielskim, może sobie tutaj przetłumaczyć to, co jest napisane na tej karcie, bo ja chyba nie potrafię tego w jakiś taki sposób, który byłby właściwy, przetłumaczyć po prostu.
Ale generalnie to jest energia gromadzenia, obfitości, przygotowania. To jest przygotowanie na nadejście zimy. Więc myślę, że tutaj gromadzisz wszystko, co ci potrzebne duchowo i fizycznie, by przetrwać zimę. I to jest w wielkiej przenośni, bo my już nie musimy gromadzić zapasów, możemy wszystko kupić w sklepie, ale chodzi tu głównie o to, by być dumnym z siebie, ze swojej pracy, by zebrać całą obfitość, którą wypracowałeś, wypracowałaś przez jakiś czas, przez może poprzedni cykl, poprzedni sezon, może przez poprzedni miniony rok, może przez całe życie. I tu jest potrzeba zebrania osiągnięć, zwycięstw, świętowanie tych Twoich zwycięstw, może spisanie tych osiągnięć, po to, by można było do nich wracać w chwilach przygnębienia lub gdy poczujesz, że coś ci się nie udało, kiedy poczujesz się właśnie, że czegoś ci brakuje, że jesteś, może właśnie w tobie czegoś brakuje, że coś z tobą nie tak. Chodzi o wszystko, gdzie czujesz, że czegoś nie masz. No i spisanie tej listy to będzie też wejście w obfitość. Po prostu poczuj obfitość, by przyciągnąć więcej obfitości, przezwyciężyć jakąś może stagnację lub poczucie braku. I wyjmę do tego jeszcze jedną kartę tarota, może ona nam tu coś jeszcze będzie chciała uzupełnić. Księżyc. Bo tu jest takie uczucie, jakby coś odciągało ciebie od tego, co właściwe, od właściwej ścieżki. Tu jest taka mgła, ciemność, która uniemożliwia postrzeganie pozytywne postrzeganie, która uniemożliwia bycie w tej obfitości. A jako kartę, która mówi nam, co oświetli Twoją ścieżkę, mamy kartę pająka mówiącą o wzroście i o tajemnicy. Księżyc również jest tajemnicą. Może wrócimy jeszcze do tego księżyca i tutaj jakiś kruk czy wrona, ale wydaje mi się, że to był kruk, potwierdził nam tutaj coś. Może dla kogoś kruk jest znakiem, albo inne te ptaki takie gawrony, czy właśnie wrony, nie wiem, jak je prawidłowo określić, ale takie krukowate, krukowato podobne. Tu jest 38, tu jest 37, więc dla mnie to jest takie cofnij się i dostrzeż właśnie w swój wzrost. To będzie takie największe rozświetlenie dla Twojej ścieżki. I wiadomo, wszyscy wiemy o tym. To jest znowu tylko takie potwierdzenie, przypomnienie może, co jest teraz ważne. Ale nie narzucaj, nie wymuszaj tego, co chcesz. Zarzuć sieć i poczekaj, aż coś się w nią złapie, jak ten pająk. On plecie tą sieć i sobie czeka cierpliwie na swoją zdobycz. Zasiej te nasiona i zaufaj, że wyrosną z nich wartościowe stworzenia, wartościowe manifestacje. Skoncentruj się na intencjach i pozwól życiu ci je przynieść, ci przynieść to, czego pragniesz, zrealizować te marzenia i pragnienia. I nie przejmuj się tutaj upływem czasu. Nie skupiaj się na tym, czego nie masz, bo to wkłada cię w tą energię braku, przynosi odwrotny skutek, blokuje przepływ, sprawia, że zaczynasz wątpić. Masz tutaj być może jeszcze jakieś dary, których nie wykorzystujesz, których nie wykorzystałeś, nie wykorzystałaś do tej pory i one czekają na odkrycie, one czekają na wykorzystanie. Myślę, że ty wiesz, jakie to są dary, bo chodzi o dary twórcze, kreatywne. Więc wykorzystaj je, jeśli nie wiesz, czym one są, to odkryj je, poszukaj. To również zamanifestuje bogactwo i umili ci to czekanie.
Właśnie tu chodzi o takie podniesienie wibracji poprzez skupianie się na tym, co masz, na tym, co dobre, może na wdzięczności, ale przede wszystkim na tym, co obfite w twoim życiu. Jeżeli czegoś bardzo chcesz i czujesz, że tego nie masz, to zacznij to dostrzegać w swoim życiu, gdzie już to jest. Gdzie już to dostałeś gdzieś z jakichś miejsc wcześniej. Dostałeś, dostałaś. I dwójka kielichów pod tą kartą. Miłość oświetli twoją ścieżkę, podejście z miłością i bycie też miłość własna. Zawsze dwójka mieczy to jest przede wszystkim miłość własna. Jeżeli ty dasz sobie miłość, wszechświat też da ci miłość. Będę się śpieszyć, bo moje dzieci zaczynają robić chyba hałas i może nam to przeszkadzać. Więc idę dalej. Na czym się jeszcze skupić? Co jeszcze musisz wiedzieć, idąc dalej? <coughs> Przepraszam. Macie tutaj kartę dynia. Jej znaczeniem jest dobrobyt również, ochrona oraz płodność. Skup się na tym dobrobycie, na tej obfitości przede wszystkim. Tu jest też powiedziane, że jesteś chroniony idąc dalej. Nie musisz się martwić, że czegoś ci braknie. Jesteś chroniony też przed krzywdą. Twój dostatek, twoja rodzina, wszystko to, co dla ciebie jest ważne, jest chronione. I jest po prostu ktoś, kto ciebie chroni fizycznie lub duchowo. Może pomyśl też o osobach, które są i w razie czego zawsze możesz na nie liczyć. Może też tu być potrzeba, żeby wyrzucić z życia ludzi, którzy mają na ciebie negatywny wpływ, którzy odciągają ciebie od celów, ludzi lub w ogóle różnych rzeczy. Może będzie trzeba ograniczyć czas spędzony z jakimiś osobami, po to właśnie, by skupić się na tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Ochrona granic, ochrona siebie przed negatywnym wpływem.
Niepozwalanie, by inni zasiewali w tobie wątpliwości. I zawsze to jest taka wrażliwość, podatność na zranienie. Dlatego ta dobroć. Tutaj te wróżki w książce były opisane jako coś negatywnego, ale ja myślę, że tutaj ten duchowy świat troszczy się o ciebie, pociesza cię i prowadzi. Bo tu możesz być taką osobą, która jest aniołem, <laughs> takim przysłowiowym aniołem, kimś bardzo dobrym, dobrodusznym i ludzie po prostu przyklejają się do ciebie jak do takiego <laughs> rzepa, nie wiem jak to odmienić poprawnie, i zabierają ci po prostu energię. Więc jeżeli czujesz, że czas spędzony z kimś na rozmowie, kiedy czujesz się wyczerpana, wyczerpany po spotkaniu z jakąś osobą, to znak, by po prostu ograniczyć kontakt. Bo ja nie mówię, żeby tutaj jakoś drastycznie odcinać się od ludzi, bo ludzie też nam są ważni, ale ludzie potrafią przytłoczyć i zwłaszcza wrażliwe osoby, które no jakby wchłaniają energię tych ludzi jako swoją. Później wszystko to się miesza, nie wiadomo już, co jest twoje, a co moje. Także dbaj tu o siebie, o swoją energię. Granice są tu potrzebne i są ważne. Żeby była przede wszystkim ta obfitość w jakiejkolwiek dziedzinie jej potrzebujesz. Bo ten księżyc również mówi o tej wrażliwości. Wykorzystaj też podświadomość do rozwoju, do stworzenia życia, jakiego pragniesz. Księżyc może też mówić o tym, że są te lęki, obawy, bycie przytłoczonym przez tę energię. I myślę, że to jest głównie spowodowane innymi osobami, osobami z zewnątrz. Poczuj to sobie, czy kiedy nie byłoby tych osób, które cię tak przytłaczają, osaczają i próbują coś narzucić, co byś wtedy zrobił, co byś wtedy zrobiła, czego byś wtedy pragnęła, czego byś wtedy pragnął.
I też, żeby nie oszukiwać samego siebie, samej siebie, nie nadinterpretować prawdy, bo przy księżycu możemy nie widzieć pełnego, pełnego obrazu. Dlatego ważna jest ta lista. Tutaj jakby przytłacza cię jakaś energia, poprzez którą to prawidłowe postrzeganie jest zaciemnione, zniekształcone. I wyjdziesz z tego, tworząc jakieś listy wdzięczności, zwycięstw, osiągnięć. Zobaczysz wtedy siebie jako kogoś obfitego, kogoś, komu udało się dużo osiągnąć, odnieść zwycięstwa. Tutaj też korzystaj z tej wyobraźni, która jest nieograniczona. Właściwie nie ograniczaj się w wyobrażaniu sobie tego życia, tej obfitości, jakiej pragniesz w życiu i jakby rób to jak najczęściej, bo przy tych mglistych energiach księżyca ważne jest właśnie, by sobie wizualizować, wyobrażać tą przyszłość lepszą, ale znowu tak nie tak maniakalnie, bez kontrolowania. I jakby to poczucie zdezorientowania może zniknąć, kiedy skupisz się na swoich zasobach, na swoich talentach, na swoich osiągnięciach, również na tej miłości do siebie. A z dwójką kielichów, tu też może chodzić o tą relację, o jakąś relację. I może tu przyjdzie jakieś zrozumienie odnośnie relacji, o której myślisz. Może jakaś przyjaźń oświetli twoją ścieżkę albo pojawi się twoja druga połówka. Tylko zwróć uwagę, czy ta więź jest pełna radości, pełna miłości, taka piękna, harmonijna i czy cię napełnia, czy wręcz przeciwnie, bo jeżeli cię czujesz, że cię dryluje, no to po prostu wyznacz granicę lub całkowicie odetnij taką relację. Tutaj ma być wzajemny szacunek i wzajemne napełnianie siebie.
Ale tu jest głównie pogłębianie tego związku ze sobą, relacji ze sobą. I w tych czasach wyzwań, w momentach wyzwań, wyrażaj siebie mimo wszystko. Bądź pewna, bądź pewny swego siebie, swoich działań. Nie przestawaj działać. Nawet jeśli nie widzisz, że droga, którą podążasz, jest właściwa, to jakby jeżeli czujesz, że jest właściwa, ale nie widać tego na zewnątrz, wciąż słuchaj siebie, zaakceptuj swoją wyjątkowość i broń tego, co jest dla ciebie słuszne, co czujesz, że jest dla ciebie właściwe. Wiesz, co musisz robić. To też może znaczyć, że masz właśnie tego silnego duchowego opiekuna. To dwa razy się tutaj powtarza. I myślę, że nie ma tutaj potrzeby wyciągać więcej kart, bo i tak tutaj udało mi się dość głęboko wejść w to wszystko. Mam nadzieję, że było to pomocne, jakkolwiek, że przypomniało Wam to o tym, co ważne dla Was. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Przytulam Was, trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa.